Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w luźniejszym odcinku, w którym zrobimy sobie na wyspie w Animal Crossing kalendarz adwentowy. Wpadłam na taki pomysł i pomyślałam, że się z wami podzielę, bo tak naprawdę każdy sobie może coś takiego zrobić. Także chodźcie ze mną i wam wszystko wytłumaczę. Okej, tutaj mam prezenty, no bo jak to tak, trzeba mieć coś do tego kalendarza adwentowego. I tak, mi zrobiła te prezenty znajoma. Pomyślałam, że może was zaangażuję w odcinek, ale nie chciałam tak żydzić od was prezentów. Także skończyło się na tym, że znajoma zrobiła mi 25 prezentów do kalendarza. Także musicie sobie albo zrobić samemu prezenty, albo właśnie poprosić kogoś znajomego, żeby wam wysłał. I też to jest fajna opcja dla osób, które grają sobie razem na jednej wyspie, żeby się powymieniać prezentami i zrobić właśnie taki kalendarz adwentowy. Pokażę wam miejsce, w którym ja bym chciała ten kalendarz mieć. <clears throat> Oj, przepraszam, ale mam chore gardło, także może być chrypka co jakiś czas. Ogólnie chciałabym też tutaj sobie zrobić już ozdoby na święta przy okazji. I cały kalendarz chciałabym mieć tutaj, tylko nie wiem, czy on mi się zmieści, bo mam na niego plan. I teraz jak zrobić całą planszę do kalendarza? Tak naprawdę możecie to zrobić na różne sposoby. Ja mam wybrany wzór z internetu, po prostu ładny, zimowy, świąteczny design, ale wy możecie tak naprawdę zrobić sobie na swój sposób ten kalendarz. Tutaj was ogranicza tylko własna wyobraźnia. To jest to, co znalazłam w internecie. Zobaczymy, czy jest to jeszcze do pobrania w ogóle, a jak nie, no to wymyślę coś innego. Zanim po to pójdziemy, to ja bym chciała tutaj zrobić mały eksperyment i zobaczyć, czy zmieści mi się ten kalendarz jakoś. Muszę sobie wykopać dziury, najlepiej gdzieś odtąd, bo tutaj będę miała moje ozdoby świąteczne, także let's go.
A few moments later.
Można powiedzieć, że idealnie wręcz. Może jeszcze o jedną kratkę przesunę do tyłu, ale to zobaczymy. Teraz idziemy po ozdoby świąteczne i po cały projekt, żeby zrobić tutaj właśnie całą planszę dla naszego kalendarza. Zobaczmy sobie najpierw ten projekt, czy on jest dostępny. Oczywiście, jeśli ktoś jest zdolny, to może samemu coś zaprojektować. Jest, słuchajcie, ten świąteczny projekt, super, ale w ogóle dużo innych ładnych. Chciałabym na pewno to. I teraz muszę mieć brzegi jakieś ładne.
A few moments later.
Trochę tego zapisałam. Zaraz zobaczycie, jak ja bym chciała to ułożyć. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj zobaczyć, jakie ja mam ozdoby świąteczne. Okej, na pewno będą sanie i renifer i ta wielka bombka i jeszcze to, i jeszcze to. Ja to zawsze biorę wszystko, co mam. Jakoś to wszystko ułożymy. Dobrze, czyli tutaj robimy naszą wystawkę. I teraz tak, mamy tą choinkę. Ona pójdzie tu na brzeg.
Ona jest ogromna. Dobrze, dalej co my jeszcze mamy? A, no i muszą być prezenty pod choinką. Tylko nie wiem, czy tutaj, czy bardziej tutaj. Dobra, może niech tutaj stoją na razie. I jeszcze jest taki prezent. Czy go gdzieś tutaj z tyłu dać? Jeszcze mam to. To może sobie stać gdzieś tutaj może. A, tak, bo tutaj mam jeszcze takie bombki ozdobne. Okej, niech sobie tutaj będą. Ja chyba jednak przesunę te prezenty gdzieś indziej. Ten świecący może tutaj być. A, jeszcze mam tą bombkę. Boże, jak ja wtedy to ustawiłam rok temu? Już nie pamiętam, bo to też jest bardzo ładne. Wtedy tam ta choinka mi się zasłania. Czy w ogóle jest sens, żeby ona tu była? A może te prezenty wywalić? Nie wiem. Jest jeszcze oczywiście renifer, który będzie ciągnął sanie. Okej, czyli tak. Ten prezent dałabym naprzód, a renifer i sanie pójdą o jeden krok do tyłu. I czy to tyle? Dobra, na razie zróbmy ten kalendarz, bo tego jestem najbardziej ciekawa. I teraz tak, ja też na końcu Wam pokażę, jak to będzie w zimę wyglądało, bo i tak muszę skoczyć do zimy, ponieważ muszę zrobić kilka fotek. Jak tak układam całość, to opowiem Wam o tym, jak będę otwierać ten kalendarz. Nie mam w sumie żadnych numerków ani nic. Stwierdziłam, że to nie będzie potrzebne. I tak nie wiem, co jest w tych prezentach, więc po prostu będę je otwierać po kolei.
A few moments later.
Tak prezentuje się całość i teraz idziemy po prezenty. Okej, prezenty już mam, ale jeszcze zapomniałam, że miałam na środku zrobić jeszcze te ozdobniki, które pobrałam, bo mam jeszcze tutaj takie piękne grafiki. Okej, możemy wszystko sobie tutaj zrzucać teraz. Wszystko sobie ładnie ułożyłam i jeszcze przyda się <clears throat> może jakaś tabliczka, że to kalendarz adwentowy i jeszcze jakieś małe ozdoby. Znalazłam jakieś takie dwie grafiki. Może pobierzemy sobie tą. Zrobimy sobie szybko tabliczkę.
Zrobimy sobie białą tą tabliczkę i wrzucimy naszą grafikę. O, fajnie. Chciałabym przejrzeć jeszcze świąteczne rzeczy, jakie mogłabym zrobić. I wydaje mi się, że może te lampeczki by były tam ładne, żeby je gdzieś z boku tak postawić. Także zrobię kilka i zobaczymy. Nasza tabliczka może być na przykład tutaj. Okej. Te lampeczki ładnie wyglądają przy tej dużej bombce. Teraz zobaczmy, jak to wygląda w dzień i przede wszystkim w śniegu. O, mam lampki tutaj na tej choince. Dobrze, fajnie. Także jak widzicie, tak to się prezentuje. Jest teraz mega jasno od tego śniegu. Prezenty czekają na otworzenie. Dajcie znać, czy może na shortsach byście chcieli taką serię, gdzie otwieram te prezenty, bo nawet nie wiem, co tam jest. No i dajcie też znać, czy wy będziecie robić taki kalendarz. Pa, pa!